Siemaneczko, z tej strony Agaciasta, witam Was serdecznie na moim nowym kanale Forma Życia. Jeżeli tu jesteście, to albo przeszliście z filmu, który dodałam na kanał główny, więc już wiecie więcej, o co chodzi, albo z mojego Instagrama, gdzie też co nieco Wam opowiedziałam. Na tym kanale chcę Wam przedstawiać merytorykę, czystą merytorykę. Chcę odejść od takiego lifestyle'owego kontentu. Tutaj ma być po prostu konkret. Bardzo potrzebuję jako twórczyni mieć taką misję i od dłuższego czasu miałam już w głowie to, że ja chcę te moje działania mocno już ukierunkować właśnie na to, od czego tak naprawdę wyszłam, bo kiedy zaczęłam tworzyć w internecie, kiedy już wiedziałam, że będzie to w jakiś sposób część mojego życia, cały czas towarzyszyło mi takie poczucie misji. Oczywiście ona miała różne oblicza, ale zawsze lubiłam to poczucie, że kiedy coś robię, kiedy coś nagrywam, kiedy realizuję jakiś przepis, mam w tym misję. Chcę komuś pomóc, chcę komuś doradzić, chcę kogoś zainspirować i tak dalej, i tak dalej. I też wraz ze wzrostem popularności, no nie da się tego ukryć, coraz mocniej poszłam w taki lifestyle. On też się dobrze sprzedaje, to znaczy no ludzie jednak lubią te takie prywatne wstawki i to wszystko. Ja to w pełni rozumiem, no bo też przecież jestem obserwatorką wielu osób. Też totalnie nic do tego nie mam, ale jako twórczyni potrzebuję mieć misję i bardzo długo szukałam takiego złotego środka, jak to zrobić i po prostu przyszedł pomysł, od dawna już ten pomysł tak naprawdę był w mojej głowie, na ten nowy kanał. Jeżeli chodzi o to, co tutaj znajdziecie, to chciałabym tutaj przedstawiać Wam fitness od strony jak najbardziej przystępnej, więc będzie dieta, będzie trening, będzie suplementacja, będzie szeroko rozumiany zdrowy styl życia, ale w sposób merytoryczny, bez lania wody, bez takich właśnie filmów lifestyle'owych, czyli jakieś tam vlogi treningowe, vlogi jedzeniowe, to wszystko zostaje na starym kanale, jakby nie odchodźcie, zostańcie też tam ze mną, bo to wszystko tam będzie, ale tutaj będzie taka stricte merytoryka, filmy, które nie są nastawione na to, żeby łapać jak największe zasięgi i żeby łapać przypadkowych widzów, tylko nastawione na to, żeby jak największej liczbie osób po prostu pomóc. To zawsze mnie bardzo uskrzydlało, bardzo to lubię w tej właśnie twórczości tutaj internetowej. No i na ten moment już mam nagrane około dziesięć filmów takich merytorycznych i mimo że wymagają ogromu pracy i naprawdę tutaj i ja, i Hubert, który jest teraz za kamerą, no naprawdę sporo, sporo godzin na tym spędziliśmy, ale wierzę, że są wartościowe, wierzę, że naprawdę pozwolą Wam zrozumieć temat, a mi wy- wyczerpać dany temat. Ja wiem, że ja nie wynajdę koła na nowo i ja wiem, że te treści, które tutaj się pojawią, one były już tysiące razy maglowane przez innych trenerów, dietetyków i tak dalej, ale uważam, że wciąż bardzo dużo treści jest przedstawianych w sposób, powiem mądrze, żeby zabrzmieć mądrze, żeby wyjść na specjalistę. No i kiedy osoba początkująca słyszy o periodyzacji, o hipertrofii, wiecie, jakieś, nie wiem, jeszcze angielskie nazwy i tak dalej, no to po prostu głowa wybucha i ona stwierdza, że to jest wszystko za trudne, że ona nie jest w stanie tego pojąć, że tego jest na tyle dużo i na tyle sprzeczne są te wszystkie dane, że po prostu, no, odsuwają się od tego zdrowego stylu życia, a ja wierzę, że on jest naprawdę bardzo prosty, wiem, że on jest bardzo prosty, tylko po prostu ludzie niepotrzebnie go utrudniają, komplikują Więc ten kanał nie będzie wynajdywał koła na nowo, to będą te same treści, które były już powtarzane pewnie wiele razy, ale wierzę, że przedstawione tym razem w sposób, który dotrze po prostu do każdego, właśnie szczególnie do osób początkujących. Chciałabym, żeby jeżeli zaczynacie tą swoją ścieżkę na drodze zdrowszego stylu życia, pojawi się w Waszej głowie jakiś problem, nie wiem, nie wiecie, ile wody powinniście tak naprawdę sobie dostarczać w ciągu dnia, albo nie wiecie, czy kreatyna to jest mit, czy hit. Mit czy hit, tak dobrze powiedziałam, hit czy mit. I po prostu wchodzicie na ten kanał i jest tam odpowiedź na to, krótka, zwięzła, co jest dla mnie bardzo trudne, bo widzicie, ile ja teraz gadam już tutaj, witając się z Wami, ale obiecuję, że takich przegadanych filmów, kiedy mówię, właśnie po prostu opowiadam, będzie mało. Jutro już pojawi się tutaj pierwszy film czysto merytoryczny, także jeżeli dzisiaj Was jeszcze nie zaciekawiłam, to zajrzyjcie tutaj, bardzo Was proszę jutro, no bo jutro już będzie pierwszy taki film. Też Wasze zdanie będzie dla mnie bardzo ważne. Przybraliśmy pewną formę tych filmów, też było wiele prób, wiele gdzieś tam dyskusji na ten temat. Finalnie wyszło to tak, ale oczywiście to wszystko może się zmienić w zależności od tego, jaki będzie Wasz feedback. Starałam się robić te filmy dosyć krótkie, ale też wyczerpujące, więc to nie jest pół minuty, nie jest to minuta, ale jest na przykład pięć sześć minut. Jeżeli ktoś chce zacząć suplementować kreatynę albo po prostu nie wie, czym jest kreatyna i chce o niej się dowiedzieć wszystkiego, to w takim filmie o kreatynie będzie dosłownie wszystko, co na temat tej kreatyny jest istotne. Więc mam nadzieję, że będziecie sobie z tego korzystać, że to będzie dla Was naprawdę bardzo pomocne. No i cóż, będę Wam bardzo wdzięczna, jeżeli zostawicie dzisiaj tutaj subskrypcję już na takie dobre rozpędzenie tego kanału i jeżeli polajkujecie ten film, a jeżeli te treści, które będę wrzucała tutaj w kolejnych tygodniach, będą dla Was pomocne, no to pamiętajcie, że każde Wasze udostępnienie to jest taka, no najlepsza nagroda za to, no bo dla mnie jako dla twórcy fajne są te większe zasięgi, ale tak jak mówiłam, nie chodzi mi o ilość, nie chodzi mi o przypadkowe zasięgi, tylko rzeczywiście zasięgi tych osób, dla których te treści są przygotowane, tych osób, które rzeczywiście sobie z tego będą korzystały. No mam nadzieję, że tym moim doświadczeniem, tą moją wiedzą po prostu pomogę Wam lepiej i mądrzej wejść w ten świat zdrowego stylu życia i będziemy sobie razem się motywować, cieszyć się tym wszystkim i stawać się coraz zdrowszymi. Tego bym chciała i dla siebie, i dla Was. Bardzo Ci dziękuję, że tutaj jesteś, że obejrzałeś ten film, obejrzałaś. No i życzę miłego dnia. Widzimy się jutro w Buziolce.